This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through. This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all.
Witam was, tutaj TheZikorKing. E, Dzisiaj pokażę wam nową serię, dość krótką, pięcioodcinkową dokładnie. E, Będzie to seria przedstawiająca... Pokażę wam, bo słyszałem, e, iż Gnar ma dostać buffa i chcę pokazać Riotowi, że jest to bardzo zły pomysł. <clears throat> Bardzo zły pomysł. I po prostu powinni zaprzestać tego. Będzie to seria, jak już mówiłem, z pięciu odcinków się będzie składać. W każdym z nich będę grał Gnarem, Gnarem na pięciu różnych pozycjach. Pierwsza to będzie e, właśnie jungle, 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 tak, jak teraz właśnie widzicie. A później zajmę się topem, e, midem, A D carry i supportem. E, już zaczyna się dla mnie z małym problemem. Premade botlane e, nie chce mi robić lisza. Wiem, że Gnar ma dość ciężki początek, jeśli chodzi o e, właśnie pierwszego buffa. W ogóle początki tej dżungli. Później już dość, dość dobrze mu idzie. E, a tak co do tych buffów, to są dość mocne, znaczy porządnie, porządnego buffa dostaje Gnar, a czy to jest na P B jeszcze, więc mają szansę się, że tak powiem, jeszcze powstrzymać przed tym. Więc no, chcę tylko pokazać, że Gnar niech albo zmienią go trochę w inny sposób niż teraz, bo ma naprawdę te zmiany, myślę, że zrobią go zbyt mocnym. A więc zaczynam z red buffem. No, z, y, mam start typowo y, dżunglowy. Ja jestem przeciwko dwóm junglerom, a ten nasz tutaj kolega był trochę upośledzony, jeśli tak to mogę nazwać. Nie radził sobie kompletnie. Bardzo, bardzo słabo mu to szło. A jakimś cudem udało mi się zrobić pierwszego buffa, zużyłem dwie potki. Teraz już trzy. No niestety lisza nie miałem, miałem tylko Katarina mi trochę pomogła. No teraz robię wolfy. Bo myślałem, że już nie mam blue buffa.
I bałem się, że spotkam ich tam, więc chciałem zdobyć trochę rage'a, bo zobaczyłem, że jest dwóch junglerów. Widzicie? No tak już bywają tacy ludzie. Ten jest jakiś, gdzie nawet nie ma smite'a. No, tutaj jednak się ucieszyłem, bo zobaczyłem, że mam buffa, blue buffa. Wolałem tu zwardować na wszelki wypadek. No tutaj ten Zin sobie średnio radzi i znowu umiera. Gdyby tylko ten Olaf nie popełnił takiego błędu i nie wszedł w pod tureta, to może przeżył. A więc tak, ja tutaj będę sobie farmił powoli. Trochę przyspieszę. O, nie to. Ci tutaj robią. Się zdziwiłem, bo oni bardzo mało counter jungle, w ogóle nie counter junglowali. Tylko ganiali po dżungli, gankowali. Tym się tutaj ładnie udało. Chcę wam bardziej przejść do late game, o co mi chodzi. Zobaczycie, co tu się dzieje. A na mnie się ten skupimy. E, kupiłem e, Madredy. Myślę, że Feral będzie e, najlepszą opcją dla Gnara, gdyż on, że tak powiem, dość sporo e, zależy od attack speeda, a Feral Flare daje dość niezłego attack speeda. Pierwsza e, walka z buffami jest dość ciężka, później właśnie już nawet, nawet nieźle mu to idzie. Tak właśnie jak widzicie. Nawet cisnę te buffy wszystkie. No potki jeszcze potrzebuję, mam za mało sustaina. Bo wziąłem bodajże... Właśnie nie jestem pewien, czy wziąłem z lifestealem. Zaraz wam powiem, da się tu jakoś wejść w C. O, jest. A więc tak, czy mam jakikolwiek... Tak, mam trzy procent lifesteala. No, trzy procent lifesteala mam. Z runek, bo są dwie, dwie te esencje. Ja mi się wydaje, że są esencje. O, ci tutaj coś próbuję zrobić. Jeden pada. Okej, tutaj. Ja trochę pocisnąłem tego Olafa. Nic specjalnego, on był bardzo na low, więc nawet nie jest warte pokazywania. Jeden z nich z Rage Quitowali, obydwoje z Rage Quitowali, tak mi się wydaje. O nie, coś może ma jakieś problemy z internetem albo coś. No nieważne, nieważne. O, o, czekajcie, tutaj cofnę, cofnę. Pokażę wam, o co chodzi, dlaczego ta postać jest według mnie taka O P. Ja się wbijam tutaj na Hama, nie trafiłem z moim stanem. I tak, jeszcze mam szansę go zstunować, wtedy Katarina się wbija.
O, nie udało jej się zabić. No ale widzicie, a ja bez problemu uciekłem. Z tanka się zrobiłem małym, szybkim e, chomikiem. Tak właśnie sobie radzę. Ci tak średnio sobie radzą, ale jest dziesięć jedenaście, nie jest źle. Wciąż nie jest źle. Ja jestem jeden zero zero, mam pięćdziesiąt pięć farmy, co jest więcej niż nasi przeciwnicy. O, Kacie się udało ładnie to zrobić. Ja nie robię teraz nic jakiegoś specjalnego. Wróciłem. Okej, co teraz się dzieje? No już jesteśmy prawie w-, jeszcze trochę. On strasznie rzuca się na niego, nie wiem po co. Takie błędy robił. O, red buffa wziąłem. Teraz dalej farmię. To jest taki typowo jak i jak Master Yi robię, że cały czas farmię. Farmię bez przerwy, bez przerwy farmię. O. Poczekajcie, teraz trzeba trochę zwolnić. Coś mi się udało zrobić? Tak. A więc tutaj się wbiłem na tego Malzahara i po prostu, czekajcie, jeszcze za, za dużo. Okej. Jestem ja. Katarina tam widzę, że ucieka. Się wbijam, Malzahara widzę. Ten dalej ją chase'ował, więc mi się udało go po prostu zniszczyć szybko. Bezproblemowo. I tyle nam zostało z kochanego Malzahara. Eee, tutaj ten pinguje mi, ja mówię mu, że nie mam zamiaru go gankować, bo jest tu pośledzony. Tak, wybaczcie, ja jestem trochę mm, flamerem. Może e, jeśli chodzi o mojego skilla, nie jest tak, jak może tak powiem, na moją ligę, czyli na silver. Raczej nie jest tak źle, tak mi się wydaje. Może trochę sobie dodaję, ale mam wrażenie, że nie jest tak źle. E, no i... E, ale za to strasznie jestem flamerem. No i tutaj też nic specjalnego, zabiliśmy ją. No i tym sposobem jeszcze jestem już dwa zero jeden. Tutaj ci próbują mnie zabić, ale nie mają szans, żeby mnie dogonić. Ten dostaje stana. Właśnie pokażę wam, o co mi chodzi. Dlaczego, co jest O P w tym Gnarze. Patrzcie, jakie to ma, jakie to jest C C i tankowatość. Ja nie mam żadnego itemka pod tankowatość, no oprócz butów. I patrzcie, boom, jeden stan. I tu obydwoje zostali zastanowani. I to bez żadnego wysiłku. Prawie życia nie straciłem. A, ci już tam ładnie spuszowali ten botlane. No, już jestem tym sposobem dwa zero trzy. Tutaj coś próbuję zrobić, ale nie wychodzi nam zbytnio.
Niszczę jedne. Te, ale patrzcie, już nieźle mi idzie, mam staków ile... Gdzie to się... dwadzieścia dziewięć staków mam. A mój przeciwnik Udyr. Ops, gdzie, gdzie jest Udyr, Udyr, Udyr? A Udyr ma staków czternaście. No chociaż oni są w dwójkę w dżungli, no ale wiecie, wciąż. O, czekajcie, ja się zagapiłem. I padłem. Tutaj gonię tych dwóch. Stany dostają, nie mają szans. Jeden pada. No i drugiego już nie miałem szansy dobić, no ale przynajmniej jeden, jeden padł. A, dalej, lecimy. Ta się cofa. Gdzie jestem ja? No to ja znowu <laughs> wracam do farmienia. Tutaj bez problemu. No niestety zaliczyłem jedną śmierć. No i dalej farmię, wszystko co się da. To mi pozwoli się o wiele do late game'u yy, łatwo mi przejść. Nie będzie żadnego problemu. I nawalam, nawalam. Yy, ja buduję się częściowo takim bardziej off-tank, chociaż może nie bardziej pod bruisera, wiecie, tak jeden, dwa itemki na yy, pod tankowatość, reszta walę przede wszystkim w damage. Myślę, że na tym Gnar powinien się skupić. Oj, tutaj widzę, że się Malzahar na mnie bija. Patrzcie, jak on ma dużo życia. Patrzcie, ile mam. I dup, już nie ma szans. Nawet jakbym mnie zignite'ował, to bym zhealował tego Ignite'a, bo bym wbił e, tego. Bym się zmienił w dużego Gnara. Okej, udało nam się ich zabić. Puszuję tutaj tego towera. Tak właśnie, Gnar pomimo, że jest ranged w połowie, nawet więcej niż w połowie, bo nie tak często ma, yy, nie jest tej, tak, tak dużo w tej swojej formie dużego Gnara, to sobie nieźle radzę w tej dżungli. Jestem pięć jeden siedem, jak widzicie. Yy, I co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Mm. Yy, Gnar, pomimo, że patrzcie, mam tylko jeden itemek tankowaty, zaraz zobaczycie, jak się przemienię w Gnara, ile mam życia. Znaczy w dużego Gnara, ile mam życia. Teraz mam życia dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem. A teraz jak się przemienię, patrzcie, ile mi to daje. Teraz mam życia trzy tysiące dziewiętnaście. To jest siedemset H P mi daje na poziomie siedemnastym. I patrzcie też, który ja mam siedemnasty, oni mają piętnasty, trzynasty, dwunasty, siedemnasty jest jeden.
Ja mam osie-, jedyny osiemnasty. No nie mają ze mną szans. Ja tak dużo farmię. Właśnie to jest plus tego, mogę farmić tak ładnie. Jeśli chodzi o dżunglę, to w early o wiele lepiej jest być tym dużym gnarem, łatwiej się wszystko niszczy. Ale niestety w lejcie później już o wiele trudniej zabić dragona w dużej formie. Ale wciąż sobie radzi Gnar ładnie. O, tutaj sfailowałem jumpa. Jumpu. Okej, ciśniemy. Ten umiera. czterdzieści osiem do trzydziestu dziewięciu, wygrywamy dziewięcioma killami. A ja nadal farmię. Cały czas mam sto osiemdziesiąt farmy, to jest... Tylko Olaf mnie przewyższa, ale on jest poza konkurencją, bo jest lekko upośledzony. Mm, dobra, co dalej? Tutaj o! To puszujemy cały czas. O, już jesteśmy po jednym inhibitorze, mamy. Kata teraz tam puszuje. Ja biorę tego tureta bez problemu. W ogóle mi życia nie zabiera. A więc e, jeśli chodzi o małego builda, to ja zawsze ruszu-, raszuję, pierwsze to buduję w, w dżungli. Feral Flare e, plus budki. Zależy od sytuacji, jakich mam przeciwników. Później daję sobie, buduję e, botrka. On mi da tu dodatkowe C C plus ten, jeśli chodzi o movement speed. Plus ładny attack speed, lifesteal. E, dalej walę coś tankowatego. I później zależy, co potrzebuję. Czy mam problemy, czy za często umieram, czy znowu potrzebuję więcej damage'a, to buduję. Ups, ups, coś zepsułem. Trynitkę buduję. No, kliknąłem przez przypadek na klawiaturze. Trynitkę buduję, jak widzicie, tu mam trynitkę. Tutaj chyba buduję G A albo e, Spirits. Może nie Spirits, tylko tego. E, zapomniałem, jak się nazywa. O, tej się nie udało. I teraz już oni się poddają. Nie mieli szans z takim Gnarem, który jest siedem jeden osiem. Tak to już bywa. Dobra. Dziękuję wam. Do widzenia. Trzymajcie się. Strzałeczka.